Dzień dobry widzowie, tego typu łopaben. Udostępniacie kanał tego typu, idźcie do przodu, nie do tyłu, łopaben. Ja właśnie yy, widzowie robię cappuccino, widzowie. Właśnie robię kawę. Nie kawę, no, cappuccino. To nie jest kawa akurat, widzowie. No ale jak się mówi, będę musiał kupić. Bo to już końcówka tego typu, widzowie. Yy, słuchajcie, widzowie. Yy, będzie dzisiaj ten stream, widzowie. Tego, tak wczoraj było mówione, widzowie, yy, na streamie, że będą dzisiaj yy, takie granie prawda czy fałsz, widzowie, tego typu, tylko wy też, widzowie, będziecie yy, brali udział też, widzowie. Bo to, że yy, my sobie gramy, gramy, to, to, to głupio wygląda. Może najlepiej, żebyście wy, widzowie, się też dołączyli do grania. Możemy, widzowie, zrobić coś takiego, że albo ja, albo Kobra będziecie wybierać, prawda, wyzwanie czy fałsz. Widzowie. No właśnie na ten temat właśnie, widzowie, tak myślę. Żebyśmy właśnie, widzowie, zrobili coś takiego. Nie to, że my będziemy sobie grali tego. Żebyście, widzowie, też dołączyli do tego. Widzowie. Do tej zabawy. Do tej zabawy, żebyście wy się dołączyli. Widzowie. Nie to, że tylko my mamy grać pomiędzy sobą, tylko z wami też. Tak właśnie myślę, widzowie. Na ten temat. No takie, takie jest, widzowie, myślenie moje. Widzowie. <clears throat> Żebyśmy taki z wami, yy, widzowie, brali yy, ten, tą zabawę z wami grali. No i ja wiem, widzowie, że będzie tam ciężko wam przez internet, przez monitor, czy przez telefon tego, ale będziecie na komentarzach pisali, yy, co będziecie wybierali, czy prawda, czy fałsz, inne rzeczy. A odpowiedzi możecie, widzowie, na donety wysyłać. Tego typu. Bo też jest fajną zabawą, widzowie. Coś takiego, żeby zrobić właśnie, widzowie.
No to wszystko jest od was zależności, widzowie, żebyśmy fajnie dzisiaj zagrali z wami, widzowie, tego typu, bo mam taki właśnie e, plan, żebyśmy sobie razem zagrali, widzowie, i, i byśmy sobie, widzowie, porozmawiali na spokojnie, bez S S-ów i inne rzeczy, widzowie. No i wiadomo, że udostępniajcie kanał tego wszystkiego i żebyśmy mm, szli do przodu, jak się mówi, no widzowie, tego typu. Dlatego tak mam właśnie, widzowie, mówię na ten temat poważnie, żebyście wzięli do serca, widzowie. Ja nie mówię po to, po złości, po nerwach czy coś, widzowie, tylko chcę yy, wam uświadomić, że jak chcecie się dołączyć, to dołączacie się do nas, do grania, to możecie, tak mówię, możecie na donate wysyłać yy, yy, odpowiedzi, bo to też jest fajną zabawą, widzowie. I to tak mówię, no zapraszajcie widzów, innych widzów do oglądania, do naszego kanału i do oglądania streama i zobaczcie, że jak będzie dużo ludzi, tym więcej ludzi będzie z nami grało fajnie, widzowie. Proste. Uj, co będzie dzisiaj na obiad? Nie wiem, jeszcze tak myślę, widzowie, tego typu. Zobaczymy, co ja tam wykombinuję, widzowie. E, jeszcze raz mówię to szerzej i otwarcie. E, na ten temat w wcześniejszym filmie, widzowie, mm, o tej całej, całej informacji, co wam przekazałem w sprawie Teli, czyli to jest Mary Mary, jak się mówi. Nie wiem, czy ta osoba, bo ta osoba zaczęła ze mną pisać, powiedziałem krótko, widzowie, yy, jej, tej osobie, jak to nie jest prawdą, to niech zrobi filmik, który się pokaże na wizji, powie, że to nie jest prawda i po prostu podeśle mi ten filmik. Czy to zrobi? Ciekawy jestem. To nie jest sztuką zrobić filmik i zakrywając ekran i tylko głos słychać. To nie, to nie na takiej zasadzie. Bo ona stwierdziła, widzowie, że jest też osobą publiczną. To jak jest osobą publiczną, to by to nie ma wstydu. No, no odpowiedź na to jest, widzowie. Jak jest osobą publiczną, nie ma problemu. Coś takiego zrobić, jakieś sprostowanie, czy wyjaśnienie, tak jak ja wam wyjaśniam inne rzeczy i to z grubej rury jadę. I ja się ani nie wstydzę, ani nic.
robię. Czy Tela, czyli Mary Mary, czy zrobi to to? Takie sprostowanie. Bo mówię, no jak z tą osobą pisałem, to naprawdę hmm, ta osoba jest jakby niekumata, nie zdaje sobie sprawy tym, co chce, chce, chce pokazać. Bo ta osoba zaczęła mnie straszyć adwokatem, yy, menedżerem. Widzowie, coś wam powiem, widzowie. Mi to koło dupy lata. Po prostu. Wiecie dlaczego? Z tego powodu, że yy, ja już tej osobie powiedziałem, to co, to chcesz, żeby się twój adwokat, ala twój adwokat się dowiedział, co ty wyczyniałaś, że yy, niby Kostanin B ci zajebał telefon i ci oddał? To dziwne, no widzowie, to prawdziwy złodziej jak zajebie coś, to nie oddaje, tylko sprzedaje gdzieś, wypierdala. Żeby po, po, po nim był ślad pusty. Żeby nie było śladu po nim. No i widzowie, na logikę pomyślcie, który złodziej by oddał jeszcze e, telefon osobiście? Druga kwestia. E, I to jest moje zdanie, widzowie. I dużo ludzi mi tu też podsyłało takie informacje, że mm, e, że bo wiem, że ta osoba do mnie głosowo e, mu, e, głosowo nagrywała, że, że płacze, że Kostanin B puka w jej drzwi. To jak głosowo jej powiedziałem, to dzwonię na policję. No to sorry, no widzowie. Jakbym miał taką sytuację, to bym fuj, wziął telefon, zadzwonił i chuj. Tego pacjenta już nie ma. Na dzień dobry. Widzowie. No to proste, no widzowie. Pro... Myślę, po, y, logiczne. Jak ktoś na was nastrasza, nachodzi, czy o, y, was chce okraść, to co robicie na, na częściej ludzie robią, zgłaszają. A ta osoba, czyli Tela, nic. I ona twierdzi, widzowie, że jest osobą publiczną.
No to przepraszam bardzo, no widzowie. To ja mam robić za niej, za nią sprostowanie? No widzowie, no powiedzcie sami. Ja w to nie, nie wierzę, nie wiem jak wy widzowie. Ja w to nie wierzę. To co Tela mówi, że e, w sprawie tego telefonu, że jej zajebał i później oddał. W to, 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 w to nie uwierzę na sto procent. I to wy też widzowie na pewno. W to nie wierzycie, bo to który złodziej by tak zrobił? Jest złodziej, który zapierdoli i nie oddaje. Albo sprzedaje. Proste, powiem widzowie. To jest proste jak drut. Właśnie. To jest proste jak drut właśnie, widzowie. Po prostu widzowie powiem wam tak szczerze i otwarcie. Bo ona zaczęła ala płakać przez y, głosówki tego typu. Wiem o tym, że to było udawanie, y, to było udawane zagranie, że niby płaczę, żebym, yy, żebym się zainteresował. Tylko coś wam powiem tak szczerze, widzowie. Yy, trzeba umieć zagrać, żeby tego nie zwrócić uwagi. Widzowie. Czy ta osoba Tela dzisiaj zrobi sprostowanie, bo tak się z nią umówiłem, widzowie, z tą osobą, że jak zrobi ten filmik, ma mi podesłać, żebym wrzucił na kanał swój z taką informacjami, które ona tam nagra. Tylko pod jednym warunkiem, bo ona już zaczęła mi walić jakiś tam warunek tego typu, że jaką mam pewność, czy, nie, czy skasujesz ten filmik o tym, co nagrałeś. Jest umową ze mną, że jak zrobię ten filmik, wrzucę ten filmik, tamten filmik skasuję. Ja nie jestem, yy, widzowie, takim chujem, żebym coś takiego robił. No po prostu jak ktoś mówi, no to staram się to, widzowie, yy, powiedzieć krótko. No dobra, okej, robię sprostowanie, wrzucam na kanał, tamten filmik jest kasowany. Migiem kasowany. A nie to, że ja mówię, mówię tego, a później ona i tak mi nie zrobi. Nie, nie, nie. Ten filmik zniknie dopiero jak ona podeśle mi ten filmik z, z prostowaniem. Ja nie będę prostować za nią. Ona ma swoje lata.
I po prostu ona musi sama myśleć. Ja powiedziałem krótko, ja dupy nikomu nie będę chronił. Jak wystawiam osobę, to wystawiam do końca. U mnie nie ma e, pierdolenia się i coś gadania albo coś, bo ja się boję. Chuj mnie obchodzi, proste. Jak się mówiło, mówi się widzowie, mleko się rozlało, trzeba to umyć. Posprzątać po sobie. Jak się mówi, za swoje będę się płacił. I to właśnie jest naprawdę, e, czy ta, ta osoba zrobi, wątpię w to, bo uwierz mi, widzowie, że ja to bym nie czekał. Bym to zrobił tam, nie wiem, piętnastosekundowy czy tam minutowy informacją i wrzucił to na kanał. A ta osoba tak drąży, tak drąży es em esami, jak głosówkami puszczam jej do tej osoby i ta osoba w ogóle nie rozumie. No to, to jasne cholerę, no widzowie, no ja kurwa mam komuś dupę chronić? Widzowie, tak jak mówię, to nie jest, widzowie, że jestem jakimś skurwysynem czy coś takiego, bo to zaraz będziecie na pewno mówili, że o, skurwysyn to nie pomoże. Nie. Ja mam za dobre serce. Po prostu by, yy, moje serce jest wykorzystane właśnie i dlatego powiedziałem krótko. Ja mogę tylko wrzucić na kanał i po prostu, żeby to było i, i żebyście oglądali. A co dalej? Jej sprawa, nie moja, widzowie. Moja sprawa jest to, że ja wrzucę ten filmik. Że ja udostępnię ten filmik. Bo wiem, jakie jest u mnie przebicie na kanale, że dużo ludzi wchodzi i ogląda, to więcej ludzi będzie to oglądało. Czy ta osoba zrobi tyle, czy nie, to nie wiem. Wątpię w to i nie wiem jak wy widzowie na ten temat, ale to jest moje zdanie, że wątpię na to w tej sprawie, żeby ona to zrobiła. To jest moje zdanie. Nie wiem jak wasze, piszcie na komentarzach, łapki w górę, suba dajcie.
Dzwoneczek kliknijcie i udostępniacie ten kanał. A czy ona to zrobi? O to jest pytanie. Piszcie na komentarzu na ten temat, co o tym sądzicie. Bo ja powiem tak szczerze, otwarcie, że ta osoba nie zrobi. Na bank. Czyli tak się mówi, ma coś za uszami. No ale to jest moje zdanie. Wy macie inne zdanie, inny pogląd na tą sprawę, to wy musicie to napisać, jak skomentować na ten temat, zobaczyć, jaka będzie reakcja tego typu. No dobra, idę zanieść cappuccino tego typu. Dziękuję jeszcze raz, że udostępniacie, subujecie, bardzo się cieszę tego typu. Trzymajcie się, piszcie na komentarzach, co o tym sprawie sądzicie, co i jak, tego typu. Może razem rozkminimy ten temat głębiej. To wszystko od was zależy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Tego typu. Pet!